A później jak ten cały szef tu przyszedł i miał mi przydzielić, to elektryk, który tu instalację robił, mówi, to nie masz nic do dzielenia.
Rozmawiam w tej chwili, słuchajcie, ze stacją z Niemiec, z Reinholdem. Stacja Danuta Ludwik czwórka, Ewa Adam Dorota.
Te wszystkie, każdy ma do swojego licznika podłączoną piwnicę, także oświetlenie w piwnicy leci mi na mój zegar, nie? I, i mówi, a jaką on dostał? No to mówi, się okazało, że dostałem tą największą, bez prośby, bo to elektryk zdecydował, komu, którą piwnicę przydzielili, także mam piwnicę pięć na pięć metrów, nawet dywan mam dywanową wyłożoną, bo kiedyś chcieli, krótko córka miała dywanową wykładzinę i Sylwestra dużo świeczki, rozumiesz, im tam nakapało na to, próbowała to ratować i zostało ślad z żelazka.
I tu jest, o, mój wpis.
Mówię, dawaj to, nie będę wchodził po betonie. No i tak nawet tam mam wykładzinę dywanową.
A Reinhold ma osiemdziesiąt osiem lat.
No i to robię tam zapasy zawsze, ja, ja zawsze chodzę do własnego sklepu. Jak czegoś brakuje, to najpierw idę do piwnicy, albo w tym kredycie, albo w tym. Bo jak się zmieniało meble, to nie wyrzuciłem, tylko na nowo zawiesiłem. Mam taki duży pokój po prostu, pięć na pięć. No także nie ma tragicznie, bo ja mogę jeszcze po południu nawet pójść. No ale zwyczajowo już w sobotę się chodzi zawsze, bo to środa i sobota to dzień targowy. <clears throat> To tu jest duże miasto, tylko że i w każdej tej dzielnicy w inne dni są te targi, no ale tu u mnie jest naj, najlepiej tu w środę, sobotę, no to dlatego chodzę na te zakupy. No tak chyba Kulszowa nie zaczyna, tu mam przekaz tu na, na rezonans, też po lewej stronie, no ciekawe to jest po lewej stronie, że to jest tak. No, ja kiedyś w młodości miałem też taki przypadek i leżałem na neurologii i gość miał właśnie to samo. I pół diabła podkusiło ich, przyłożyli się i rozumiesz, wypiliśmy po parę kieliszków. Ja go później w innej klinice odwiedziłem, on był załatwiony przez te parę kieliszków, rozumiesz. Już mu nic nie pomagało i, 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 i ten cały, jak się to nazywa, gorset i co tylko, rozumiesz, chłop, chłop się zwijał z bólu. No to też głupota była rajno, no ale jak to wtedy? Jak się było młodym, to się myślało, że szable w dłoni i Bóg wie co zwojujesz. <laughs> No, niestety, głupota ludzka potem się niestety mści. Tak to jest niestety. S P pięć X Z M, D L cztery A D.
Dorota Ludwik, czwórka, Ewa Adam, Dorota, tu Stefan Paweł pięć, Ksawery Zygmunt Maria. Reinhold, jeżeli sobie spróbuj zapisz, bo może ci się akurat przyda w wolnej chwili, siądziesz i wejdziesz w internet. Na YouTube mam swój kanał, kanał, kanał Seniora Marka to się nazywa. Czyli po prostu robię filmy w wolnych chwilach, jak gdzieś tam podjadę, wiesz, na taki spacer rehabilitacyjny, to kamerkę malutką taką sportową biorę, proszę ja ciebie, i, i wiesz, i filmuję albo kaczuszki, albo coś tam, albo coś tam. Ostatnie miesiące to się zajmuję w poszukiwaniu żołnierzy wyklętych, proszę ja ciebie. W mojej rodzinie jest kuzyn, osiemnaście lat, zginął, proszę ciebie, bo go te bandyty z, U, z U B zabiły szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. No i wyobraź sobie, że tydzień temu byłem któryś raz z kolei w Puszczy Białej, no i znalazłem miejsce, gdzie zginął i co najważniejsze, znalazłem świadka, proszę ciebie. Pani osiemdziesiąt osiem lat, miała sześć czy siedem lat i widziała to wszystko. Wiesz, chłopie, mi się nogi ugięły, cholera, jak nie wiadomo co. No ale nagrałem to wszystko, mam. No i teraz pis-, robię taką dokumentację i to będę wysyłał do Instytutu Pamięci Narodowej, no żeby był ślad, bo wiesz, były opisy, ale nie, nie, nie takie, wiesz, no ktoś coś tam gdzieś złożył jakieś oświadczenie, ale chyba nieprawdziwe, bo drugi raz mi się to potwierdza, że ta osoba powiedziała, mówi, wie pan, taki młodziutki był u nas, taki śliczny chłopaczek, mówi, młodziutkie to, to było, z pistoletem przy boku i mówi, i, i zdradził ich kolega z, z tego, z oddziału, z Armii Krajowej. I mówi, nagle się zaczęła strzelanina, mówi, tylko widziałem, mówi, z domu, jak mówi, uciekał ze stodoły, mówi, najpierw mu pistolet odstrzelili, czy coś takiego i uciekał dalej, przewrócił się. I wyobraź sobie, Reinhold, że trzydzieści lat po tym, czy czterdzieści, w tym samym miejscu w życie, proszę ciebie, urosła malutka brzuska. Rozmawiałem z takim znajomym księdzem, to powiedział mi, wie pan, mówi, panie Marku, to mówi, ten, co zginął, prosi.
No ja mówię, jak to prosi, no wiesz, jestem katolik, ci powiem, ale no jest to ciężki temat. Dobra, nie będę ci zawracał gitary, jak to się mówi, ale zapraszam. Kanał Seniora Marka, a może i ten film teraz akurat tak troszkę nagrywam. Myślę, że nie będziesz, jak to się mówi, zły. Dla mnie to będzie frajda, a dla ciebie też na pewno. Wszystko teraz jest zarejestrowane, mój sprzęt, moje tutaj, jak to się mówi, grajdołek, no i głosy nasze. Dobrze, już na, na finał od, e, mikrofon oddaję, Reinhold, i pozdrów małżonkę, bo tam pewnie cię opitolała, że się zajmujesz, a nie domem. Ja wiem, bo u mnie jest to samo. Wczoraj też, proszę ciebie, jak się wybraliśmy, bo chyba trzy dni, bo byłem przeziębiony, do marketu, to ja mówię, puścić babę do sklepu czy do marketu, to chłopowi już siwe włosy na łbie. No nie da rady, proszę ja ciebie, no, no, no nie, nie można, no. Cały czas się człowiek denerwował, bo, bo wiesz, jak to, jak to życie. <laughs> Także no nasze. Pozdrawiam cię jeszcze raz serdecznie. Zdrówka życzę również tobie i zazdroszczę ci tego sędziwego wieku. No może Pan Bóg pozwoli, że może tam dociągnę trochę więcej. Chciałby, chciałoby się, ale wiesz, zdrowie najważniejsze. Także oddaję mikrofon do ciebie. Danuta Ludwik czwórka, Ewa Adam Dorota, kończy Stefan Paweł pięć, Ksawery Zygmunt Maria Marek, yy, Piaseczno pod Warszawą.
Marek, a ile ty masz lat?
siedemdziesiąt pięć.
No to równe dziesięć różnicy <laughs> między nami. <laughs> Dobra, wobec tego ja też będę kończył, bo tu ma taka mała katastrofa, mamy tu przełom córki, trzeba tu się zająć. Także dziękuję Ci za miłosność, pozdrawiam. Życzę poprawy, przede wszystkim poprawy zdrowia, bo to jest najważniejsze. To, że już wszystko, reszta to się nie liczy. Trzymaj się i do następnego. S P pięć, Ksantypa, Zosia Maria, Danuta Ludwik cztery, Ewa Adam Danuta. siedemdziesiąt trzy, bye, trzymaj się.
siedemdziesiąt trzy baj. O, macie kochani.